Siema widzowie, ja jestem właśnie po dziesięciu godzinach gry w Cyberpunka i powiem wam, że gra jest totalnym szefem. Jeżeli chcecie być na bieżąco z Cyberpunkiem, no to zapraszam was na streamy, gdzie link macie tutaj na górze, e, jak i również, moi drodzy, zapraszam was do oglądania dzisiejszego odcinka. Jeżeli wam się materiał spodoba, no to dajcie łapę w górę, subskrypcję, dzwonek powiadomień, tutaj macie listę szefów z poprzedniego odcinka. No i życzę wam wszystkim miłego dnia. Pozdro!
Nie? A dzisiaj Dueling about.
Tuning about!
Ej, ale widzisz, Sylo?
About!
Jak do wszystkich dzisiaj tam się pulta?
Mm.
No to właśnie, się pulta każdy do każdego chyba dzisiaj.
Dobra, dobra. Taki z ciebie pultacz?
No.
Roundabout.
Pultacz McFuck taki był
Czy ja tu jakieś, czy ja
Pulciak.
kiedyś.
u was jakąś agresję wzbudzam?
Turn it, turn it out.
Pulciak jeszcze może.
Na, na,
Tak, to myślę, że wzbudzasz
O, zadanie
na, oh,
agresję.
ukończyłem i co?
Ja też. Wziąć udział w wyścigu lądowym.
way.
Tak, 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 tak.
Ja też.
Ej, F P S-ki jeszcze lecą. <laughs>
No, typowo.
Nie, nie.
No, mi tu delikatnie F P S-y poleciały.
Wow, co za boostowanie?
O Jezus, o Jezus, wiedziałem, wiedziałem, wiedziałem.
Siema!
No nie!
Czekaj, bo no
Ale że
O!
mlekolud już zaraz pierwszy.
No tak, i co z tego, jak tu jest taki zakręt?
ten ciemny gość poleciał do przodu?
Tak.
Ej,
No widzisz?
Przepraszam, przepraszam.
dobra. Oh shit.
Ale F P S-y tu lecą.
Ej, wszyscy
Nie, mi nie.
Jocie, chrupie, dawaj, dawaj,
wpadli w to.
Nie wiem, ja mam pięćdziesiąt F P S-ów w tym miejscu.
dawaj tam.
F P S-y zawsze przy tartaku lecą.
A, bo Sylo, bo Sylo, bo Sylowi przeszkadza jak nie.
Zawsze w tych terenach po prostu...
Tak, bo są to jakieś takie małe te granulki, czy co to jest.
No, trawka.
Tak, przez trawkę lecą F P S, to prawda.
Cała moc
Po trawce F P S-y lecą.
Po trawce zawsze lecą.
obliczeniowa idzie na cięcie drewna.
Nie, ten boost w tym miejscu to jest zło.
Dobra, byk.
Uuuu.
Nie jest takim złem, tylko trzeba go dobrze wykorzystać.
Jezus, myślałem, że nie złapię tego punktu, Boże.
Nie no, pięknie tam idzie.
Dobra.
No.
Ale mi w dupę wjechał.
Jezusku.
O, ale...
No na buście.
No.
Wszystko na tym buście właśnie.
O wow!
Sylo, ale mi dupę
Nie
Sorki, sorki.
wjechał, powiedział, wjeżdżając
no, ten buścik zawalony jest
Nie no, ale mleko, ty mu tam coś
miejsce.
giga zły.
zrobisz dzisiaj, czy nie wiem, mam specjalne zaproszenie?
On musi dogonić, wiesz, w ten sposób.
Nie, za łatwo.
No.
Jak to?
Czekaj, co ja mam zrobić?
Co? Jak
Tu się
Nie wiem,
tam poleciał?
łatwiej.
wszyscy skakali, ja sobie chyba za daleko wyskoczyłem.
Wow, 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 jak mnie zaczął bujać.
Tu się łatwo.
<laughs> Pa mleko, pa, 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 pa.
Widzę, każdy bokiem wchodzi.
O!
Mąka jest, o!
O nie! No i wziąłem i
O.
Poszedł w krzaki.
gleba.
O cię
Oj, po.
I
chrupia.
No i po huncie na Hogatego, no
poszło.
Wiedziałem, że ktoś się przewróci zaraz, ale nie wiedziałem
skończył się.
O!
kto.
No to zaraz będziecie leżeć, te.
Proszę mnie nie wydupiać. To znaczy wydupiaj, no.
Nie, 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 nie.
O, o!
Nie no, zdupiaj mnie z tej górki, no!
O! I gleba!
Dęciaku, ty.
Poszło.
Posuń się!
Ej, ale bym mógł teraz wlecieć, nie?
No myślisz, że tak łatwo jest tu pojechać, Sylo?
No, to trzeba było prosto jechać, co?
Jezus Maria, ale tu jest gówno.
No jakbym cię nie miał tu, to byłoby łatwiej. O nie.
Tak, jakbyś bokiem to i...
Sylo, powiedz mi, jak, jak, jak to się stało, że ty w ogóle
Nie!
Proszę się tam, proszę się tam.
jechałeś jeszcze na tych dwóch kołach?
Zrak, bo ten jełop z przodu blokował na S C spocony, no!
Jak?
Tempak.
No, a Sylo nie powiem co robił.
O nie.
Durny.
O nie, ja w
O nie.
Chciałem się
Jełop na
ogóle jadę.
zrzucić z górki.
S C.
O nie. O, wypadł.
No tak, no mówię, taka
Patrzcie. <laughs>
Aha.
jazda po tych górkach tym dunem.
O!
Dobra. Ja już jestem w innym wyścigu, panowie, nie wiem jak wy tam się
Dzięki, mlekolud.
Ojej, co tutaj tak się grzejemy?
bawicie.
No musiałem się, no co, no
Dobra, dobra. Nie,
Co się tu
leciałem, no.
nie, nie, dobra.
tak grzejemy?
To była fizyka, to nie było specjalnie akurat.
Nie, no nie, no
Dobrze, dobrze.
O!
auto się w takim momencie przewraca, debil.
No to Dune jest, to jest właśnie Dune.
Kurde, kurde, nie, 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 co jest?
No trzeba. <laughs> Jezus, mlekolud!
Dobra.
Czemu ten
Mlekolud
Ale
samochodzik musi tak się
padł.
kłopoty są.
obracać? No nie!
Dosłownie.
I jak poszło.
No ja w punkt nie wjadę. Ej, pod górkę jest łatwiej niż z górki.
No tak!
O, nie chcę zwalniać.
No chyba że
Nie chcę zwalniać.
No.
pojedziesz poza ścieżkę, nie? To wtedy w lewo.
Ja pierdykam. Ty nie trafię w to.
No nie, to jestem przy połowy punkcik.
Trafiłem, dobra.
A chciałem go przeskoczyć i F-kę kliknąć, ale...
Jo cię chrupia.
No
Nie!
Ale żeby...
nie no! To auto się trzydziesty piąty raz z rzędu mi się tutaj przewraca, no.
Oj. O! No! Ja latam od lewej do prawej w momencie.
O Jezus Maria. A ja jadę za tobą, także dobrze, bo mi pokazujesz mniej więcej jak
Dosłownie.
Już
jechać.
Dobra, jest git.
dojeżdżacie do siebie prawie?
Kurde.
No ja jestem zaraz za nim.
O nie.
O nie!
<laughs> Sylo bokiem w ogóle jedzie i git.
O!
No to co, co ty myślałeś?
Jezusku!
Bo to się nie da inaczej.
O!
Nie!
Jak się zbloczyłem o choinkę.
Elo?
Ała!
Siema?
Fajny wyścig?
Nie no! Fuck!
Ale ty jesteś...
No jak mnie odrzuciło w ogóle
Ale ty jesteś...
Checkpointa
Ale ktoś w krzaki
bezsensownie.
nie ma, bo mnie wypchałeś, gnoju!
poleciał. A chyba ktoś punktu nie złapał.
Checkpointa nie złapałem. O, Shepard też nie złapał checkpointa chyba.
Nie,
A ja sobie właśnie
No to wychodzi.
złapałem, tylko ja sobie musiałem zawrócić, byczku.
To ja sobie na
bokiem
To
spokojnie tu
podjeżdżam.
dobrze.
pojadę.
Jo cię chrupie, ale tutaj...
Ej, ale w dół to jest lipa
Ale fajny w sumie
A że to auto
straszliwa.
wyścig.
może stać na nogach?
Tu, tu jest, no śmieszne, śmieszne to jest.
Fajny jest, no taki... O Jezus.
O nie!
Mógłby na nogach stać ten samochód, a nie jak debil jeden.
<laughs>
To prawda, to prawda, mógłby.
O Jezu!
Mógłby.
<laughs> No nie, on nie skręca, no jak się rozpędzi.
Nie, właśnie, on tak dziko
Nie no, on...
Dziwnie skręca, no.
skręca, no.
O, jak to jest jak karetka w G T A Vice City.
O, Shepard jak tam poleciał.
No tak, no.
Kurde, tamci se lecą, no.
O! No nie, nie na dwóch kołach!
Nie, bo tu mocniej, mocniej skręcisz, to, to na dwa koła wyskakujesz, no.
No ja na dwóch kołach lecę cały czas tu.
Serio.
Ja tak samo, bokiem, tyłem.
Wow! Wow!
Ciężko będzie Sheparda nadgonić na dwóch kołach.
Jezus Maria.
O nie, w skałę wjechałem.
Ciężko w ogóle tutaj będzie kogoś dogonić, ale...
Ale tutaj nie, no nie skręca.
Ej, i wy to mówicie, ciężko będzie kogoś dogonić. Spójrzcie na
No ciężko.
A gdzie ty jesteś?
minimapę.
A gdzie ty jesteś?
Dobra, na ostatnim miejscu masz boosta.
Na zakręciku, no w sumie na ostatnim jest
<laughs>
Jeden.
czysto przynajmniej, nie?
Jezus Maria, no co chwilę mi się dwa koła, no to jest tak gówno.
Tak, tak to wygląda.
Takie gówno.
Shepard, nie tylko tobie.
O
A wiem, no ale
Nie, serio,
cię chrupę.
to no, zwracam uwagę na pewnego rodzaju fakt.
wszyscy tu latają na dwóch.
Tak, to prawda.
Przeszkadza mi ten fakt.
No jest, jest mocno, jest mocny materiał tutaj strasznie.
A jesteś szują na takim czymś. A jesteś szują, tylko tyle ci powiem.
Nie no, taki wąski przejazd.
O, Shepard, tak samo robiłeś zawodniku.
Zawodniku.
Nie no. O! Jak to nosi? Nie no, jak ja się gibię przed tym komputerem teraz, żeby nie
Ja też.
Jedź,
spaść.
O Jezus Maria,
samochodziku,
Ej, a
dobra.
jedź!
propos gibania, to ja tak w Rockecie robię, nie?
Spadłem. Ej, ty, nie spadłem.
Ja potrafię z krzesła, kurde,
Hej.
Nie no, ja tak samo.
wystartować.
Hej, ale w sumie jakoś tak yy, łatwo weszło.
Ja to w miarę stabilnie jeszcze siedzę w moim Batmobilu, ale...
O.
<laughs> A Robin jak tam?
<laughs>
Ale nie wiem,
W
Robin to
jego chyba już nie ma.
Robinowodzie?
wiadomo gdzie tam.
Mlekolud, bo to do ciebie pytanie było akurat.
Usyla.
Robin jak tam?
A?
Sobie tak pod górkę dyga.
Eee...
Nie wiem, gdzie wy jesteście.
Robin na
Tyga, byczku.
Ja pod mostem.
deskorolce jeździ.
A mógłbyś go tam dupnąć
O, ale poleciało.
Ej, akurat śmigam na deskorolce.
tego pierwszy drugiego?
Wing, wing.
Czy drugi pierwszego?
Nie!
A na desce przecież jeździł kapitan Deska.
Eee. Eee.
Kapitan Deska?
Wylecieliśmy z planszy tak fajnej z Shepardem właśnie.
Tak.
No pyk.
Panowie. Nie.
Jezus Maria.
Łe, nice.
Bo jesteście wylotowić.
Nie.
Podniesiesz się?
<laughs> Ja wyleciałem z mapy, Shepard, by the way, znowu.
Ej, to dobrze.
Ale złapałeś punkt, pajacu, to jest, wiesz.
Nie żeby coś, ale może kogoś dogonię, kogoś chociaż zobaczę.
Tak, to jest, to jest plus.
No mnie możesz dogonić zaraz.
O, żeż ty!
Mogę.
Ale
Jak
A ja...
że tak...
tu się trzeba nakręcić?
Chyba będę chciał nawet.
Jest wymagający ten wyścig mega.
Mm.
No trzeba się skupić
Strasznie, nie?
Ała, ała, ała,
mocno już teraz, no.
Ej,
No, no, no,
ała, ała, ała.
tu, tu się pali kalorie normalnie, nie?
no.
A pali to się gumę!
O!
<laughs>
No.
O!
Nie, gumę to nie.
Lepiej nie.
Jociek.
Na wstecznym rowerem.
No nie.
<laughs>
<laughs> Dobrze,
Ej, cały wyścig F
Co tu się
Hogaty z.
jeden miałem kliknięty, co jest grane?
dzieje?
A widzisz, a ja nie.
Boże! Nie no, na pierwszym to się jedzie z taką presją jeszcze tu na tej mapie, że to jest szok.
No nie. No, plus jeden.
Jest to ciężkie do zrobienia.
Wiem, co mówisz. <laughs> Wiem, co mówisz, byczku.
Nie, na
No.
Ale da się to zrobić.
ostatnim to, to, to jest krajoznawcza wycieczka.
Ło, ty żeż w dupę!
Ej, ale wy się tam chyba ładnie trzymacie razem we trzech.
Kto te kamienie tutaj na drodze postawił?
Nie! Kamienie.
A że ktoś się właśnie zdupił?
Tak. A ta, nie, ale nie, Hogaty tu już.
No tak, ja już mam po meczu. Ja już mam po meczu.
Hogaty tu już. O nie.
Aż tak?
O nie! Ja mam też po meczu.
Ja już mam po meczu, no.
Mam po meczu.
Ja w choinę tu wleciałem.
Hogaty?
Ta, chłopa po meczu, chłopa po meczu jedzie koło mnie na checkpointy.
Nie, Sylo. O,
Chociaż nie, dobra.
No ja mam po meczu.
wstałem.
Ja tym wyleceniem mam po meczu.
Spadł sobie.
Niestety.
Dobra.
A ile tu jest punktów?
Siedem jeszcze.
No już się kończy chyba gdzieś. Także mówię, ja ty...
Ej, pięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt, ej, to zaraz dojedziemy.
Nie, a tutaj, a tutaj,
Ja już tam
O.
o nie, o nie.
wpadnięcie do rowu jakiegoś.
Nie, on jedzie na pełnej speedzie, żeby mnie palnąć teraz i rozwalić.
Ja nie mogę, ja tu tak puszczam po,
To!
Gówno, no nie pchaj się tak, baranie jeden, ty
po prostu po dywanie.
No a co jak się zatrzymujesz mi przed tym gnoju?
jełopie!
Jedź!
Jezu, co za ściera! Weź mnie stąd, pal gumę!
No a co mam ci robić? Mam ci się zatrzymywać? Ty
Gówno, no!
O,
mi się na wyścigach zatrzymujesz, czy nie wiem co, Sylo?
Proste, że tak, ale żeby sobie wypadł stąd zaraz.
O Jezu, dobra metka, o Jezus Maria.
Wypadł mnie stąd, Pietrek!
No przecież ja cię nie przepnę, chłopie, nawet.
No i dobra.
Jest!
Weź!
tak.
Spróbuj mnie wyprzedzić, jaja skręcę.
Nie no, przecież ci...
Dobra, udało się, no!
Wybrałem.
Duke Terminal Tailgating!
Dobra! Terminal! Tailgating!
Ej, jest
Ło.
Tailgate.
spoko.
Nie no, że chłop wybrał najlepszy samochód na tę mapę,
Terminal tailgating.
Nie no, już oszust!
to?
Nie no, co za
Ej, no co
Już oszukał.
oszust?
jest? Mlekolud!
Co za
Ej, no bo było Bo jak
Mlekolud.
oszust?
powiedzieliście Duke, to już byłem w połowie scrollowania, nie?
No ale no to dlaczego nie ruszysz?
No a po co to robisz, jak się czeka zawsze?
No wiem.
Dobra tam.
Wypadł mnie stąd!
Tak o, mlekoluda od razu.
Gościa trzeba tam kapcia teraz trzeba
Kto gierkę na starcie intuje, ten na barierce ląduje, frajerze denty.
Teraz... <laughs>
No.
Czekaj, bo właśnie go skunciłem.
Wypadła mnie stąd.
Także
Brawo,
Ej.
pajaca.
Shepard.
Dobrze, tak trzymać.
O Jezus.
No.
Jezusku. To nie, to nie skręca, ej.
Dobra, ja tu za dużo się obracam.
Normalnie tylko pierwsza osoba ma hunta, ale wyjątkowo mam
No tak,
No ale tutaj jeszcze
jeszcze mleko.
Tak, tym
oszukane auto to jest walone
mlekolud.
razem coś czuję, że taki...
na łeb.
No bo to jest dodatkowa zasada zawsze, jak ktoś weźmie się inny
Tak.
No dobra, no ja to przyjmuję na
samochodzik jakiś.
O,
Huncony!
klatę.
a.
O ty gnoju.
Co?
Jajco!
<laughs> A nie, Shepard gada, chodzimy se, no to co, no to...
Jedzie równo. Ale no pierwszą
Jajco.
No tak, no poszedł chłopie w
osobę, no i oczywiście jeszcze Mlekoluda, nie?
No to już są dwie osoby do
barierki jak dzik w
No nie, no bo w
kończenia.
agrest.
sensie jest zawsze dodatkowa zasada, że jak ktoś się wyłamie i weźmie jakiś inny samochodzik.
Nie no, bo chodzi, no bo chodzi o to, Mlekolu, bo chyba ktoś ci nie wyjaśnił, że pierwsza osoba zawsze
Tak, ktoś mnie nie, ktoś mnie nie wyjaśni.
Nie no, ale że Mlekolud coś z nami grał już, no
ma hunta, no. Nie
Nie no
proszę cię,
grał na tych
tak.
on to nie jest świeżak.
zasadach, no nie.
Nie, na tych... Nie, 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 chodzi o pierwszego, no to ja bardzo dobrze wiem, nie?
Nie grał.
Tylko po prostu sobie przeskrolowałem te auta.
A widzisz? Po co trolujesz auta?
I, i lipa, no.
Huh.
Chłop trollował
No.
Chłop trollował samochody, co jest?
samochody, no. To jest.
Jak to auto w ogóle nie skręca te nasze.
<laughs>
No tak.
Znaczy jego też nie, powiem tak, jechałem za nim,
Niestety.
No
widziałem.
Dobra, dobra, a on już sobie nie pojeździ za bardzo tutaj.
tak, tak. Jest. Powiem tyle, no.
No to sobie nie pojeździsz w ogóle, no.
No.
Może auto mam inne, ale naprawdę nie możecie się poczuć tutaj gorsi.
Ale sercem to jesteś też mały, bo
Auto!
<laughs>
wybrałeś auto przerobione, gościu, także tam u, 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 utkaj
Te dwukropek, no.
No, D dwukropek,
się.
Ale weźcie, nie ciśnijcie tak nowego, nowej
K W, K W.
No.
osoby na
Nie no.
Nie wiem, no.
filmie.
Świeżak, to co? Kiedy się pona...
Ej, no nie, świeżaków to się koci niby, nie?
No.
Ale no.
Nigdy tutaj nikogo nie ciśnie.
O!
Kocik?
Kici kici się robi? Chyba to by się lata
Kici, kici.
O, Ulaniec właśnie śpi za monitorem, essa.
pomyliły.
Ej, żadny kiciu.
Ty, a ty Hogaty, nie wiem, a ty Hogaty możesz tam łaskawie do niego podjechać i...
Kici kici ulaniec. A mogę do niego dojechać łaskawie? Jak on mi taki przestrzał zrobił, że ja do
No właśnie...
Ej, ej,
niego nie dojeżdżam w ogóle?
Nie możesz, bo ja szybko jadę tutaj.
w ogóle łaskawie ktokolwiek z nas mógłby zmienić odległość od poprzedniego, bo
Jak nie dojeżdżasz, jesteś za mną zaraz. Dojeżdżaj, to ty
Ale nic się nie
tutaj coraz...
zaraz mnie tutaj będziesz.
zmienia, ale Sylo, nic się nie zmienia od okrążenia w zasadzie
Nie, nie,
No ciężko
praktycznie.
nie, jest blisko strasznie już.
jest dojechać do gościa po prostu na tych zakrętach tym samochodem.
Mhm.
Tak żeś dużo nadrobił, bo przecież ty poleciałeś w barierkę całkowicie.
No tak. Ja i tak nadrabiam, panie Shepard, tutaj.
To dużo nadrobił.
Jak nie przyjedziecie do mnie na jakiegoś buścika, no to będzie trudno.
Super. No to, a co robię, przepraszam bardzo?
Jajco.
Ojojoj.
Jajco to już mam, dwa
A już
O!
nawet.
pęd masz, już masz pęd.
Siema, Shepard.
Buścika! Buścik poczuty. Dobra, będzie zwalnianie peletonu teraz.
Proszę go tam.
A.
Proszę go tam.
A ty, dziadu ty.
Ej, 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 halo.
Nie.
Jest
No.
Panie Mlekolud.
zwalnianie peletonu.
Nie, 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 słuchaj, ja na razie próbuję
Czekamy na chłopaków.
A, no bo
Czekamy na chłopaków tu.
czysto, ale jak najbardziej korzystam tutaj z okazji.
zacisza, zacisza za dużo tam jest.
Oj.
O, jest.
<laughs>
Dobrze, dobrze,
Uuu.
Byłeś pierwszy
dobrze!
Dobra.
przez chwilę.
No byłem, no to jest zasada pierwszego miejsca.
To za pierwszeństwa.
To jest klątwa pierwszego miejsca,
Nie, zasada nie,
No a teraz...
ja bym powiedział.
to jest, to jest błogosławieństwo pierwszego.
A teraz trzeba to nadrabiać.
Pierworodnego można powiedzieć.
Gdzie trzech jedzie?
I patrz, eee!
Dobra, tam
<clears throat> Na czwartym musi
Jest!
pierwszy aut!
skorzystać.
Dwa, co zrobili, nie?
Co zrobili? Wyautowali się, no.
O, żeż ty.
No ładnie.
O! Makarena.
Tak to działa.
O.
No Hogaty tutaj zagrał na dwa fronty, nie? Najpierw tu odbił się od Sheparda.
No to najpierw jednego pierwszego, później
<clears throat> No, później drugiego,
Tak.
drugiego pierwszego, no.
jak jest okazja jeszcze.
No tak.
Potem we mnie z większą mocą dupnął.
O Jezus Maria, ale żem se
Co ty myślałeś, że ci ktoś będzie oszczędzał tutaj?
Nie ma szans.
tutaj źle skręcił.
O.
Nie ma takich opcji, chłopie, tutaj żadnych.
Wszystko na ostatnim okrążeniu tu się chyba skończy.
<clears throat> No.
Jak zwykle na takich
No.
O Jezus Maria, jeszcze sam
wyścigach.
Chyba że się zaraz jakiś syp odwali straszny, jak ja tam zajadę.
wyginam na tym krześle.
O!
O.
Co ty myślisz, że możesz mnie tak
Dawać,
Uuu.
porobić?
dogońcie! Dogońcie,
Myślisz, że możesz tak
Gdzie tego
dawaj go, Sylo,
porobić,
wstecznego?
Dobra,
dawaj go, Sylo!
pajacu?
lecę, lecę.
Ta, dawaj go, sam jest wsteczny chciałeś rozwalić teraz.
Wal go, wal go, wal go!
No.
Wal go na łeb!
Tam ty myślisz, że to tak prosto się dam radę tam, nie, niebieski
No.
Wal go na łeb!
pajacu? No.
Co ty myślisz, że tak łatwo, gość?
No!
Proszę cię, co, z kim ty grasz w ogóle?
Dawaj, mlekolud też.
Z mlekoludem
No cały czas cisnę,
O nie,
mógłbyś tak sobie jechać, a
nie?
najgorsze jest
nie?
Nie, ale Pietr krzyczy, dawaj go, dawaj go, a ty mnie tam na wstecznym próbował skasować teraz,
to, że ja czuję, że Sylo może go nie dogonić.
No byłeś
no.
Nie, ja nie ciebie kasować, tylko próbowałem się wyrobić akuratnie.
pierwszy przed Hogaty. Byłeś pierwszy Hogaty przez, przez ułamek sekundy, to
Oj, tak, tak.
Nie no, chwilę, chwilę śmignął pierwszy.
co, musiałem się obronić.
Dobra, daj mi, daj mi ten pęd trochę w końcu, no.
<laughs>
No jadę, daję.
Dawaj, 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 dawaj go tam. Ciśnij go!
No próbuję, próbuję.
Kurde, tu pod tą górkę, no nie ma szans.
Ciśnij go! To nie próbuj, tylko go ciśnij!
Cisnę tak jak ty cisnąłeś przedtem.
O Jezu, ale się skręciłem.
O, w dupę, jaka barierka
O, koniec.
O, ale Sylo se jeszcze gorzej skręcił właśnie.
poleciała. No.
I to jest...
Największa moja obawa, że Sylo na zakrętach nie wyrobi do niego.
Dobra.
Ja już do Syla nadrabiam.
Bo ja za szybko zajadę. No co, no, ty szybciej jedziesz z trzeciego miejsca.
No ej, ładnie tutaj Hogaty
Ojej.
No.
nadrobił, ładnie.
Ojej. Ojej.
Dobra, to zaraz prosto będzie.
Ale już słyszę, słyszę wasze to za swoimi plecami.
No cały czas słyszysz, bo cały czas taka sama odległość jest. <laughs>
Nie, nawet nie.
O, chodź!
Doganiacie, nie, doganiacie, doganiacie, doganiacie.
No teraz Piotrek cały czas na pędzie sunie.
Ale co z tego, jak mam ciebie jeszcze i trudno mi dogonić.
Oj, pędzik się łapie, pędzik się łapie,
No tam to się ładnie zabija.
No ja cały czas mam na Shepardzie też pęd, tylko go nie mogę złapać.
pędzik się łapie.
No ja go słyszałem przed chwilą, dalej. Dobra, o to ostatnie
Dobra.
Jak to się stało?
okrążenie już, Jezu.
Ej, Hogaty jak wyleciał na tym pędzie w ogóle, nie?
Jezusku, no mówię, trudno jest nadgonić na pędzie jedną osobę tylko.
No tak.
Giga ciężko.
Tutaj na zakrętach.
Szczególnie na zakrętach, no.
Tak, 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 no to są zakręty. Dobra, Shepard.
Czuję, że Shepard się obsra zaraz i palnie...
Szeo, no Shepard się przestał odzywać, także...
Nie, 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 nie. <laughs> Nie, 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 nie.
Tak, zakręty zaraz wypadnie.
Tak, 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 tak.
Ja patrzę co chwilę na lusterko,
O, o!
Siema, siema, Shepard, co jest?
zostaw mnie! Zostaw mnie!
Co jest, Shepard?
Ej,
Co jest,
Zostaw mnie!
zjejcie, proszę!
Shepard?
Shepard, co jest?
Kurczę.
Jajco, pajacu! Dobra, odpuszczone. Trzeba było odpuścić.
Jo cię chrupia.
O Jezus!
Jezu, co tu się dzieje?
Nie!
<laughs> Ej, co się stało w ogóle tutaj?
Wszyscy co się tu zepnęli.
Nie, no na ostatnie miejsce spadłem.
O nie!
Pietrek, frajerze denty, się pchasz zawsze, gówno!
Co ja?
No tak, no to...
Przecież Shepardem się tu biłem cały czas.
No. Ale ty mnie zablokowałeś dalej na wstecznym.
<laughs> Tak było.
No jakim wstecznym, jak ja wstecznego nie robiłem, debilu?
Kolejna ta sama sytuacja. No, no to sam, że się zrobił na
Co?
Siema!
wstecznym. To teraz ich,
Jezusku, ale mnie tu...
No nie,
ich bij.
Nie, nie, no co?
mlekolud!
Nie, no i Shepard właśnie wygrywa wyścig.
Mlekolud, nie na zakręcie, tak!
A, dzięki, mleko ludzik!
O,
Pawroty, mlekolud.
Byczku!
Palwroty.
nie? Pa, tutaj taki
<laughs>
Wypadł mnie stąd, śmieciu
smutny, że mu drogę
Ale to było
ty niebieski ty.
zajechałem.
piękne! Woo! Piękne, fajne, dziękuję.
Wypadł wam mnie stąd. Już. Poszedł mi stąd.
Tu jak się grzeją.
Nara.
Ale
Jo cię
Dobra.
fajnie.
chrupie.
Ale się, ale się fajnie z wami wygrywało.
Sypię na drugie miejsce. Dobra, udało się jeszcze zrobić, no.